Hej!
Witajcie na Wioseni T V.
Dziś odcinek wakacyjny number two, a w nim
Zapraszamy.
zapraszamy.
A ja
Pokaż ahoj.
to jest dragon.
Dragon, ten co tu pływa.
No. Popatrz.
No, ahoj szczury lądowe.
I jest moch.
Tak, jest ten smog i ten pan co go dźga.
Patrz. Makal.
Idziemy zobaczyć dalsze klocki, chodź.
Patrz, makal. Chodź. Wow. Gwiezdne wojny.
Tum, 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 tum. Pium, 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 pium. Co tu znalazłeś? Kra?
Tutaj coś zbudowanego, zobaczcie.
No, a tam obcy?
No, ale to było w Lego Masters, nie?
Możliwe. Jest Mario, no.
No, moja. Moja, moja. No. Tutaj jest Star Wars też.
<laughs> Tak mu śmiesznie. No, ale jak temu śmiesznie oko opada.
To, to. A to jest no. Tego, tata. To jest Peku, tata.
Kosmita.
Generał Grievous?
Tata, no. To jest tego.
To jest teoria wielkiego podrywu.
Jaki duży! Ja, ja.
Do góry pogromcy duchów i ducha tam sobie też zbierają, nie?
A tu są... No.
Znaczy próbują ściągnąć do swojego odkurzacza.
Tata, patrz, rekin.
Rekin, a tutaj mamy troszeczkę Stranger Things.
No. Harry Potter. I to jest e, tego. Nie. Właśnie.
Mhm.
Hmm. Zobacz. I tu jest e, tego. Jakaś wystawa też klocków Lego w wystawie?
Mhm. A, a widziałeś, Ignacy, jaki duży rekin tu jest?
No.
Duży, co?
Patrz, i ma buła. Czy to nie jest... Y, wiesz co? Czy to nie jest... Y,
Ignasiu, poczekaj.
święta?
Sknerus McKwacz.
No.
I pełno złota.
Tak. Wykąpię się pewnie.
To może jest syrenka ustecka.
No.
<laughs>
Tutaj żołnierze.
Znajdź pandę wśród żołnierzy.
Pandę? Widzę. Widzę. Też? Widzowie, widzieliście ją? Napiszcie nam w komentarzu, czy ją widzieliście.
I jest dziki zachód. Woohoo!
A, ciu, ciu.
Pu, pa, pu.
Tutaj jest jeszcze miasto. Będzie ciuciu. Będzie ten ciuciu.
Ciuch, ciuch.
Tak, ciuciu. Tutaj taki wielkie. E, czy tam jest chudy? Tak? Tam jest chudy? Czy nie?
Być może jest napisane na makiecie jest siedem nieścisłości. Potrafisz je wskazać? Czy, czyli jest jakieś siedem rzeczy, które tutaj nie pasują.
Tutaj jakiś.
Piraci. Ale fajne, co?
Tak. Tutaj to jest
Te statki jeszcze większe niż te barakudy nasze. Tam jaka taka fajna ten, nie wiem, tortuga.
miasteczko. No i miasteczko to jest. Tutaj jakiś inny statek. I to jest e, jakiś czerwony. Widzę. Jest. Czerwony. Ej, czy ty? To jest chyba od tego statku. To,
No, jest bum bum.
widzowie, to jest chyba od tamtego statku niebieskiego. Nie?
Co? Flaga? Tak.
To.
No.
A.
Hejo, widzowie. Nie.
Znaczy czas na podsumowanie.
I tak pokrótce powiemy wam, co tam się znajduje. Całość jest w jednym pomieszczeniu. Klocki oddzielone są od nas gablotami, także nic nie dotkniemy. Makiety podzielone są tematycznie. Mamy małą i dużą makietę Star Warsów.
Dziki Zachód, piraci i miasto.
Oprócz tego są też budowle pojazdów wojskowych. Mamy też trzy wieżowce. Mamy też samochody, pojazdy takie większe, takie dostawcze jak koparki, ładowarki, wywrotki i takie mniejsze też budowle. Pobudowane, po prostu włożone nietematycznie. Oprócz tego mamy też przedstawioną krótką historię klocków Lego. I to by było na tyle. A wiecie, co jest najbardziej charakterystyczną cechą tej wystawy?
Że nie znajdziemy tam ani jednego zestawu klocków Lego.
Zgadza się! Wszystkie budowle, wszystkie projekty to są prace autorskie budowniczych. Tych zestawów nie znajdziemy w sklepach, tylko i wyłącznie na tej wystawie. I teraz nadszedł czas, aby odpowiedzieć na jedno bardzo, ale to bardzo ważne pytanie.
Czy warto odwiedzić wystawę Lego w Ustce?
Otóż to. Filmik nasz widzieliście, widzicie teraz nasze zdjęcia, no i tak to się prezentuje. Ceny wyglądają następująco. Dorośli dwadzieścia pięć złotych, dzieci od lat trzech dziewiętnaście złotych, a my weszliśmy na bilet rodzinny w cenie pięćdziesiąt pięć złotych, to było dwa plus jeden. Czy to dużo, czy mało?
Tak i nie.
No i tak i nie. Ogólnie pomieszczenie mamy jedno, makiet zbyt dużo nie ma, ale wszystko to są prace autorskie. Klocków zużytych do budowy jest dziesięć, dziesiątki tysięcy, bądź nawet setki tysię-, tysięcy. Są naprawdę wielkie i robią ogromne wrażenie.
Ogromne wrażenie!
Czy nam się podobało?
I tak.
No mnie też się tam podobało. Spędziliśmy około czterdzieści pięć minut i miło spędziliśmy tam czas. Czy cena jest wysoka? No, jeśli biorąc pod uwagę fakt, że to jest wszystko znajduje się nad morzem, to cena jest adekwatna do tego, co oferują nam inne nadmorskie atrakcje. Byliśmy tam jeden raz, podobało nam się, drugi raz byśmy już tam nie poszli, ale jeśli wy tam byliście, nie byliście jeszcze, to wam bardzo polecamy!
Tak.
Podobał wam się nasz filmik? To dajcie łapkę w górę!
Tak.
I nie zapomnijcie o...
Subskrypcji i dzwoneczku!
I widzimy się w następnym odcinku!
Tak.
Cześć!
Narka!